Największe powiatowe inwestycje już za kilka miesięcy zostaną oddane do użytku. Starosta mrągowski wizytował powstające obiekty, między innymi halę sportową i zespół szkół specjalnych, które powstają przy Zespole Szkół numer dwa w Mrągowie. Prace są zaawansowane i już od nowego roku oba obiekty będą służyć mieszkańcom powiatu. Jedną z najbardziej oczekiwanych przez młodzież inwestycji jest hala sportowa, której wspomniana szkoła do tej pory nie miała.
Ogromne wrażenie. Duża sala boiskowa, która podczas zajęć może być kotarami przegrodzona na trzy części. Nowoczesne zaplecze, prysznice, przebieralnie, pokój nauczycielski, sanitariaty. Sala, która będzie służyć jako siłownia, nawiewy powietrza, windy. Także ja jestem pod wielkim wrażeniem.
Wcześniej ta szkoła czekała ponad sześćdziesiąt lat na tą inwestycję. Myślę, że to ważna inwestycja, która będzie służyła nie tylko uczniom zespołu szkół numer dwa, ale wszystkim chętnym mieszkańcom powiatu mrągowskiego, którzy będą mogli z tej hali korzystać popołudniami i w weekendy. Od pierwszego września na pewno uczniowie rozpoczną korzystanie z tej hali sportowej, a już w lipcu i sierpniu zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu, którzy będą chcieli dokonać takich wstępnych gier po umówieniu z dyrektorem zespołu szkół numer dwa. Będą mogli obejrzeć tą halę sportową, zagrać tutaj i sprawdzić, czy ona jest rzeczywiście dobrą halą sportową, a myślę, że wszyscy będą z niej bardzo zadowoleni.
Oficjalne otwarcie hali planowane jest na pierwszego września, ale wykonawca według umowy budynek odda już w lipcu i najprawdopodobniej wtedy obiekt będzie dostępny dla mieszkańców powiatu mrągowskiego. Koszt tej inwestycji to prawie sześć i pół miliona złotych. Niewiele mniej, bo ponad pięć milionów złotych kosztuje zespół szkół specjalnych, który także będzie oddany do użytku od nowego roku szkolnego.
W tej chwili zmieszamy do zakończenia robót. Na chwilę obecną skupiamy się na wyposażeniu, że tak powiem, tych elementów towarzyszących, które mają powstać w budynku, czyli wentylacji mechanicznej, klimatyzacji, windzie osobowej, która również ma tutaj, że tak powiem, zaistnieć. Ponadto jeszcze w skład, że tak powiem, wyposażenia, które jest przewidziane w tym budynku, jeszcze dodatkowo montowana jest instalacja P P O S i system oddymiania.
Na budowę nowoczesnej szkoły dla dzieci i młodzieży niepełnosprawnych powiat pozyskał część pieniędzy między innymi z PFRON-u. Oświata to nie jedyny obszar, na który nacisk kładą władze powiatu. Starosta mrągowski odwiedził także Tałty, gdzie powstaje jedna z największych inwestycji drogowych.
Roboty związane z, z przebudową drogi Mikołajki-Tałty, kanał Tałtański rozpoczęły się w roku ubiegłym, dwa tysiące dziewiątym.
Zakończenie będzie trzydziestego czerwca bieżącego roku. Zostało do zakończenia jeszcze miesiąc czasu. Mam nadzieję, że warunki pogodowe pozwolą, żeby w terminie zakończyć w całości wspomniane roboty.
Na drogę Mikołajki Tałty pozyskano około pięć milionów złotych z funduszy unijnych i około półtora miliona złotych od inwestora prywatnego. To istotna inwestycja, bo jest to obszar turystyczny, a bez infrastruktury drogowej ośrodki wypoczynkowe i hotele miałyby utrudnione funkcjonowanie. Także tutaj powstaje duży hotel sławnej sieci, gdzie zatrudnienie znajdzie wielu mieszkańców naszego regionu.
Tak jak Państwo widzą, w tym miejscu przy nowo zmodernizowanej drodze powstanie hotel, jeden z najbardziej prestiżowych hoteli na świecie, sieci Sheraton. Powstanie tutaj co najmniej kilkaset nowych miejsc pracy, które będą służyły wszystkim mieszkańcom powiatu mrągowskiego, a także mieszkańcom sąsiednich powiatów. Tego typu aktywność, aktywność inwestycyjna przy wsparciu Unii Europejskiej, samorządu miasta i gminy Mikołajki oraz inwestora prywatnego, który będzie budował hotel dla Sheratona, jest czymś bardzo ważnym. Myślę, że ten ważny społecznie problem, jakim jest bezrobocie, będzie w taki właśnie sposób mógł być rozwiązywany.
Obecny zarząd powiatu na inwestycje drogowe, oświatowe, a także z zakresu bezpieczeństwa publicznego pozyskał najwięcej pieniędzy z funduszy unijnych od początku istnienia powiatu mrągowskiego.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym oglądaliśmy i przypatrywaliśmy się prowadzonym obecnie inwestycjom w powiecie mrągowskim. Są to tylko te największe inwestycje, czyli budowa hali sportowej, budowa zespołu szkół specjalnych oraz przebudowa drogi między Mikołajkami i Tałtami. Wszystkie te inwestycje służą wszystkim mieszkańcom naszego powiatu, czy poprzez rozwój edukacji, czy poprzez rozwój infrastruktury i budowę nowych miejsc pracy, tak jak w Tałtach. Myślę, że to ważne, by powiat mrągowski się rozwijał. Myślę, że Państwo docenicie nasz wysiłek inwestycyjny w obecnej kadencji.
Również w budżecie na obecny rok inwestycje są bardzo istotnym elementem. Tymczasem czekamy na zakończenie tych największych, które już w ciągu dwóch, trzech miesięcy zostaną oddane do użytku.